Elo, elo! Z tej strony Mega Kacperos, a to jest bardzo, ale to bardzo specjalny odcinek. Ale najpierw wyjaśniam, czemu nie było odcinków. Byłem chory i teraz jestem dosłownie po chorobie, więc dlatego nie było odcinków. A dlaczego ten odcinek jest taki specjalny? Otóż dziś był nowy sezon. Jak możecie zauważyć, witamy w Parku Star. I jak dobrze wiecie, wiecie, na początku mamy darmowego Big Boxa. A z tego Big Boxa wypadła mi fajna rzecz. Kruczek. Więc moja reakcja nie była jakaś taka mocna, ponieważ no po prostu nowa postać, ale na pewno się przyda. Ale to nie jest wszystko, ponieważ wbiłem go. Udało mi się wbić Mortisa na trzydziestą rangę. Ja jestem nadal szoknięty, że mi się to udało. Więc szczerze nie wiem, o czym mam mówić, no bo dostałem postać nową i Mortisa wbiłem na trzydziestą rangę jednego dnia. Ale dobrze. Łapkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku.